Od września rusza festiwal literacki Preteksty, pełen ciekawych wydarzeń i spotkań z autorami publikacji książkowych, o których będzie okazja podyskutować.
To już 12. edycja festiwalu Preteksty. Oczywiście miasto Gniezno jak co roku wspiera i organizacyjnie, i finansowo tenże festiwal. W tym roku wiele ciekawych spotkań z autorami, również inspirujące warsztaty i spotkania z autorami. Myślę, że będzie to kolejna bardzo ciekawa okazja do spotkań tutaj mieszkańców Gniezna, ale i nie tylko, którzy bardzo licznie zawsze uczestniczą w tychże <clears throat> wydarzeniach kulturalnych. Oczywiście wydarzenia te organizuje Biblioteka Miasta Gniezna. Tutaj biblioteka to koordynuje i cieszy się to dużą popularnością, tak jak powiedziałem.
Przed nami 12. edycja Festiwalu Literackiego Preteksty, które jest wspólnym przedsięwzięciem Miasta Gniezna, Miejskiego Ośrodka Kultury i Biblioteki Publicznej Miasta Gniezna. W programie bardzo dużo ciekawych wydarzeń, spotkania autorskie, spektakle teatralne, wystawy, warsztaty dla dzieci. Także dużo się dzieje. Wiele z tych wydarzeń nie mogłoby się odbyć, gdyby nie dofinansowanie ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Promocja Czytelnictwa. Wśród wielu ciekawych wydarzeń największą część to oczywiście spotkania autorskie. Nasze zaproszenie przyjęli mistrzowie polskiej literatury, ale też i początkujący autorzy. Odbędą się m.in. spotkania z Andrzejem Stasiukiem, Elżbietą Cherezińską, Ewą Kassalą, Adamem Robińskim, Karoliną Rogaską, Łukaszem Lamżą i Krystyną Kurczab-Redlich. Wydarzenia odbędą się w dwóch miejscach, na dziedzińcu Starego Ratusza i w latarni na Wenei. Serdecznie zapraszamy, wstęp wolny, a na samych wydarzeniach będzie również można zdobyć autografy autorów. Zapraszamy do takiej specjalnej zabawy. Będzie można na specjalnie przygotowanej ulotce zdobyć autografy wszystkich artystów, a kto zdobędzie wszystkie, otrzyma od biblioteki specjalne nagrody.
Na niedzielne popołudnie zaplanowano spotkanie autorskie z Adamem Leszczyńskim, który opowie o swojej książce pod tytułem Ludowa historia Polski.
Ta książka, dokładnie jej autor, czyli profesor Adam Leszczyński, który jest właśnie profesorem Uniwersytetu SWPS w Warszawie, poza tym jest socjologiem i historykiem i napisał właśnie książkę Ludowa historia Polski. Jest to historia pisana nie z perspektywy dowódców, elit, bogaczy czy kleru, ale z perspektywy właśnie niezamożnej większości, czyli w zasadzie większości społeczeństwa. Głównie chłopów pańszczyźnianych, bo on zaczyna jakby od początku w zasadzie historii, bo i pojawiają się czasy właśnie pierwszych Piastów, poprzez W zasadzie do lat 90. Dochodzi, pokazując właśnie o system dominacji władzy właśnie mniejszości nad większością i jakby głównym też jakby pewnym założeniem jest czy pokazanie też pańszczyzny, ale też późniejszych relacji właśnie na przykład też zdominowania robotników, też pogardy wobec nich, jak i później aż do lat 90. właśnie całe te relacje społeczne. Więc to jest nasz gość. On 4 września o godzinie 16 będzie akurat w latarni na Wenei. Zapraszamy na spotkanie z autorem.
Tak, festiwalowi literackiemu Preteksty będą towarzyszyć również warsztaty dla dzieci. Są to warsztaty Tydzień z pracownią opowieści w dniach od 5 do 8 września. I chciałam też dodać, że całemu festiwalowi będzie towarzyszyć wystawa Światłoczułe Słowa gnieźnieńskich fotografów. To będzie wystawa autorstwa Katarzyny Gołębiowskiej, Michała Koszeli, Daniela Maperta i Sebastiana Ucińskiego.
I gdzie ją będzie można zobaczyć?
I ją będzie można zobaczyć w przestrzeni Gniezna.
Ja szczególnie zapraszam, bo większość wydarzeń odbędzie się w Starym Ratuszu, wszystkie spotkania autorskie na dziedzińcu. Natomiast dwa wydarzenia, między innymi monodram Tomka Kujawskiego w sali koncertowej Starego Ratusza. Tomek Kujawski jest gnieźnianom znany od wielu lat, a przede wszystkim jest związany z Miejskim Ośrodkiem Kultury jako instruktor prowadzący Teatr Wszelki Wypadek. Także serdecznie zapraszam na wszystkie wydarzenia. Oczywiście wstęp jest wolny.
Festiwal Preteksty potrwa do 10 września, a jego program znajdziemy na plakacie.